Czy możliwe są podróże w czasie? Okazuje się, że tak. W podróż taką wybrali się liczni absolwenci Szkoły Rolniczej w Szprotawie Henrykowie w sobotę 10 października 2009 roku. Władze szkoły z pomocą uczniów i sponsorów zorganizowały zjazd z okazji 60. rocznicy powstania szkoły. Oficjalną część uroczystości rozpoczęła msza święta w kościele pod wezwaniem Wniebowzięcia Najświętszej Marii Panny w Szprotawie. Następnie absolwenci i goście przemaszerowali do szkoły w Henrykowie. Tam z okazji jubileuszu życzenia i gratulacje na ręce dyrektora szkoły złożyli przedstawiciele władz samorządowych, zaprzyjaźnionych szkół, Ministerstwa Rolnictwa i Rozwoju Wsi. Udekorowano odznaczeniem zasłużonych pracowników szkoły. Złożono kwiaty na grobach tych, którzy nie doczekali 60. jubileuszu. Odsłonięto tablicę upamiętniającą całe wydarzenie. A wszystko to w klimatach czasów tak dla każdego sentymentalnych czasu lat szkolnych. Popatrzmy, wsłuchując się w tamte rytmy.